Siemanko, witajcie w dzisiejszym następnym odcinku gramy w grę Obby Etoh. <clears throat> Etoh. Idziemy, bo zrobili tutorial. To trzeba zrobić kolejną część. Witam, gratulacje, że pokonałeś wieżę Etoh i masz szansę stać się jednym z najlepszych obbystów w Robloxie. Teraz kontynuuj pokolenie wieży i odkryj kolejne obszary. <clears throat> Welcome back. Mało tych wież. Nie, dobra, ich jest dużo chyba. No tamte jest zrobione. Dzwoń do windy. Idziemy dzwonić do windy. Chociaż mi tutorial mocny dają. Ćwicz obby, ale ja nie potrzebuję ćwiczenia z obby. Albo idźmy ten, na dół. Terapia kotów. No dobra, to jak my mamy windę, jak skończymy te właśnie kolejne, to idziemy teraz po tą wiedzę. Dobra, idziemy. A trzeba guzik kliknąć. Uwielbiam może nie. Uwielbiam głośność. Naprawdę uwielbiam głośność. Na przykład dobrze, że to nie zadaje. <clears throat> Dobrze, że to nie bierze milion HP normalnie. Się tak trochę wkurzył. To jest na czas? Nie, to nie na czas. <clears throat> Speedrun. Dzięki.
Tak trochę się wkurzyłem. Niepotrzebny ci przycisk. No wiem, że jest niepotrzebny. Normalnie do zabawy. Przycisk do zabawy, naprawdę. Siema. Chłop na pewno myśli, że jestem jakiś cheaterem. No i niestety, niestety, dobrze, że nie. Co chcemy zrobić? Co my mamy zrobić? A, tam jest guzik. No i kolejny poziom. Super. Czasowy, super, jeszcze lepiej. Jeszcze każdy poziom co trudniej, widzowie. Co trudniej oczywiście, no. Bez przesady. A, ja mam farta, dobra. A, dobra, bo tu były ten <clears throat> kolory. Ja have mocny gaz. No, ty bezdomny. <laughs> Bezdomny. Widziałeś, on chciał zrobić mi, on chciał mi ukraść przejście. Ta, przejście. Naprawdę, super, naprawdę. Co wy mi robicie złego? No. Skrzynia.
Skrzynia. Skrzynia, bym prawie spadł i bym się tak wkurzył. Może na spokojnie. Może na spokojnie to zrobimy. Ja o czymś nie rozumiem. A dobra, bo tam się respawnowało, dobra. Co on zrobił? A, dobra. Tak mocno speedrunuję, jak to widać. O, trzecia klasa podstawówki. O, kula, dobra. Czyli gdzie mamy znaleźć tą kulę? Tu mamy znaleźć tą. Tu mamy znaleźć tą kulę. Jestem zadowolony, że to jest naprawdę... Przesuwamy kulę. Nie próbuj jeździć z kulą. O ty, cwaniaku, ty. Czasówki. Ale co mam zrobić? Chyba to niech pomyli się u mnie. Bo aktualnie ja tego nie zrobię. To jest na czas teraz. Casuje się. Znajdź, jeśli twój most nie jest, znajdź uderzę. Jezus. Naprawdę. Spadnij znowu, no to naprawdę. Ja nie po to poszłem, ludzie. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję. Obby na kilka sekund, super. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ta jedna brakuje. Tylko gdzie? Dobra, o to chodziło. Jezus, jeszcze do roboty. No dobra, to już koniec, muszę od nowa.